Witajcie, kochani. Słuchajcie, um, usłyszałam ostatnio piękne zdanie. To, co dla gąsienicy jest końcem, dla świata jest motylem. To stwierdzenie, naprawdę piękne, obrazuje to, co się dzieje w naszym życiu. To, co ja nazywam przekraczaniem siebie, to, co można nazwać pokonywaniem oprogramowania, przekraczaniem programów. To się dzieje w momencie, kiedy stajemy sam na sam ze swoim strachem przed zmianą. Kiedy widzimy, że coś w naszym życiu, co towarzyszyło nam do tej pory, jeżeli zrobimy ten krok, ulegnie diametralnej zmianie. I nie wiemy, co będzie, jeśli ten krok zrobimy. Nie znamy tego świata, w którym się znajdziemy. Ten strach przed przekroczeniem znanego jest tak silny, że czasami cofamy się. Cofamy się z powrotem. Wracamy do Matrixa, poddajemy się. Jak ktoś mi to ostatnio bardzo celnie powiedział, nawet wykopujemy sobie dodatkowo jeszcze głębszą dziurę w tym dnie, żeby czuć się bezpieczniej. Ten strach jest, moi drodzy, iluzją. On trwa tylko do momentu, w którym tego kroku nie zrobimy. Za granicą naszego strachu jest poszerzenie naszej percepcji. Jest nasza ewolucja, nasza o wiele szersza percepcja, nasze pokonanie tożsamości, kolejnego jej aspektu, który więzi nas w tym systemie, w jego wartościach, w jego programach, w jego uzależnieniach. Po zrobieniu tego jednego kroku już nie ma strachu. Widzicie, że, że nic się nie stało. Że strach był jedynie iluzją.
Tak to wygląda i w tej tak zwanej ciemnej nocy duszy, która już jest takim ciężkim przypadkiem, którego doświadczamy w naszym życiu. Ale też zmiany, jakie następują po tym fakcie, są przeogromne. Ale każde to nasze przekroczenie siebie, to przezwyciężenie jakiegoś programu prowadzi nas do coraz większej wolności. Myślimy, że jak zrobimy ten krok, stanie się coś strasznego. Dlaczego? Dlaczego tak bardzo się tego boimy? Jeżeli tu wszystko jest nami, to świadomość tego, że nigdy nie zrobimy sami sobie krzywdy, powinna nam zawsze towarzyszyć. I słuchajcie, wrócę do tego tematu jeszcze raz, bo chyba jest taka potrzeba. Słuchajcie, wszystko, co się dzieje w waszym zewnętrzu, tak zwanym zewnętrzu, jest wami. Nie szukajcie na zewnątrz przyczyny. Przyczyna jest w was. Pytajcie siebie. Wszystko wynika z was. Wasz strach, wasze niepowodzenia, odrzucenie, brak miłości. Wszystko, co zauważacie w swoim przejawieniu, w swojej przestrzeni, jest wami i tylko i wyłącznie z was wynika. I teraz temu należy się przyjrzeć, swojemu wnętrzu. A to, co jest na zewnątrz, potraktować jedynie jak, jako informację. Słuchajcie, tylko naprawdę dogłębne samopoznanie prowadzi nas do zobaczenia tej iluzji. Jeżeli przekraczamy te progi strachu i jest naszym doświadczeniem już, że, że tak naprawdę to nic nie zmienia. Jeżeli uwalniamy siebie z okowów tych programów, tego zaburzenia naszej percepcji przez tutejsze uwarunkowania, Widzimy, że wydawało nam się, że to będzie nie do przyjęcia nawet dla innych, jeżeli my sami siebie uwolnimy od tych rzeczy, a, a okazuje się, że wszystko na to czekało. Że to jest tylko w nas jakiś próg, który wydaje nam się nie do przebycia. Tylko w nas jest ta bariera. Całe nasze przejawienie, ten cały wszechświat jakby się cieszył z tego, że jesteśmy odrobinę bardziej wolni. Programy, które dostajemy od dziecka, jeśli je zidentyfikujemy, jesteśmy w stanie całkowicie zmienić naszą egzystencję tutaj. Nasza egzystencja tutaj nie będzie mechaniczna, będzie stanem bycia. Bo zobaczcie, wszystko, co powoduje emocje, pochodzi z systemu. Stan bycia jest niedziałaniem. Niedziałaniem w sferze systemu właśnie. Jest stanem radości, stanem wolności, stanem miłości, stanem obfitości. Jesteśmy w tym stanie i w tym stanie jest cała nasza przestrzeń. To wypełnia wszystko, czym jesteśmy. To jest tak, jakbyśmy dzielili się naszą pełnią. Stan jest pełnią. Pełnią bycia tym wszystkim. I wtedy uzyskuje się taką lekkość. Wtedy wszystko tak płynie. Nie ma w was żadnego konfliktu. Nie ma żadnej bariery między mną a mną. Jeżeli uznacie, że tacy, jacy jesteście, jesteście absolutnie doskonali i wystarczający. Bo przecież gdybyście mieli być doskonalsi, bylibyście. A z drugiej strony jest to pewien proces. Proces stawania się w tym stanie. Dochodzenia do tego uwolnienia od tego, co nazywamy tożsamością.
Wiecie, taki piękny obrazek, który ostatnio dostałam na ten temat. Rozmawiałam z pewnym młodym małżeństwem. Najpierw rozmawiałam z dziewczyną, później rozmawiałam z chłopakiem. I powiem wam, tak to do mnie dotarło, że tak na dobrą sprawę całe nasze postrzeganie jest projekcją. Ta projekcja się zmienia wraz z nami, ale tak na dobrą sprawę, dopóki mamy w sobie właśnie te bariery, emocje, podziały, podział na siebie i na innych, kiedy nie widzimy wszystkiego jako mojej emanacji, to w tym momencie całe nasze widzenie jest kłamstwem, jest, jest projekcją. Projekcją przepuszczoną przez właśnie te wszystkie filtry, które zniekształcają obraz. Przez to, co powoduje, że widzimy poprzez schematy, które nam wtłoczono albo, albo sami przyjęliśmy, przez nasze wierzenia, przez uprzedzenia, przez oceny. Ja powiem wam, nie wiem, czy tutaj, w tej przestrzeni da się widzieć bez jakiejkolwiek projekcji. Czy w momencie bycia tutaj w tej materii jesteśmy w stanie usunąć wszystkie te zniekształcenia obrazu. Bo powiem wam, im głębiej sięgam, to za każdym razem dokopuję się również do jakiejś tam formy projekcji, która na dany moment wydaje się już jakąś prawdą, jakąś realnością, jakimś faktem, niczym nie obciążonym. Natomiast gdy wchodzę dalej w głąb, <laughs> to stwierdzam, że no nie, na tym też było jakieś obciążenie. Ja nie wiem, powiem wam, czy ta droga ma w ogóle jakiś koniec. Tak jasno zaczęłam widzieć te właśnie projekcje, które zawieszamy na, na wszystkim.
Wiecie, od paru dni pracuję nad różnymi rzeczami, jestem w domu i, i powiem wam, jak ciężko mi się przestawić na taki wolny tryb życia, na taki spokojny, gdzie nie muszę, no właśnie nie muszę. Nie ma tego słowa muszę zrobić to, muszę zrobić tamto. Nie ma tego. Zobaczyłam, jakie to działanie jest uzależniające. <laughs> Wiecie, ja potrafię usiąść w spokoju, w tym wewnętrznym takim odczuciu tego, tego spokoju i ono mi towarzyszy. Ale samo czynnościowe działanie takie, że, że ciało się rusza i coś wykonuje, to jest, to jest uzależnienie. I mimo, że zauważyłam już jakiś czas temu, że ten ruch w tej materii, ten hałas w tej materii, to, to wszystko tak mnie męczy. Jest to dla mnie tak mocno nienaturalne, takie sztuczne, że to ciało jest takie zupełnie niepotrzebne, że to wszystko pozbawia mnie mojej lekkości, mojego prawdziwego bytu, mojego istnienia takiego w takiej formie, w której już czuję to, gdzie to jest dla mnie naturalny stan bycia. Jest to dla mnie takim obciążeniem. Wiecie, to nie jest to, że tu jest to wszystko takie pozornie twarde, że są ściany, że, że jest ziemia, że, że czujemy twardość tej materii, tylko właśnie ten taki zwariowany ruch, taki, takie gonienie, takie, takie ciągłe poruszanie się. W większości naprawdę bezcelowe zupełnie. Wiecie, to, że trzeba pokonać drogę z punktu A do punktu B, że to zajmuje pewien czas. Powiem wam, stało się to dla mnie tak mocno uciążliwe. Czuję w sobie, że to, że to nie tak, że to nie tak powinno być, że to, Dla mojej prawdziwej istoty jest, jeszcze raz powtórzę, stan absolutnie nienaturalny. Te wszystkie programy, które wyciągałam i wyciągam z siebie i te wszystkie naleciałości, które widzę, nawykowe jakieś, takie rzeczy, które naprawdę nawet ciężko jest zauważyć, bo towarzyszą nam od tak dawna. I dopiero w momencie, kiedy to wszystko się rozluźnia, kiedy to wszystko zaczyna być, my zaczynamy być bardziej duchem niż materią, to dopiero wtedy, tak jakby z pewnego oddalenia zaczynamy to widzieć. To <laughs> chyba przerażające dla mnie. Wiecie, zastanawiam się, czym tak naprawdę jest to zbawienie gnostyckie, ta, ta transcendencja. Czy faktycznie da się to w pełni tu osiągnąć? Czy przyjdzie kiedyś taki moment, w którym ta zasłona iluzji opadnie? Kiedy zobaczę, czym to wszystko tak naprawdę jest. Kiedy tego doświadczę. Nie wiem, czy to możliwe. Wiecie, te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówi ta duchowość tutejsza, wydaje mi się takie zaprogramowane. Zaprogramowane na, na jednak ruch, na, na może już nawet nie emocje, ale odczucia, uczucia, może bardziej uczucia. Odczucia, odczucie to jest chyba coś głębszego jeszcze. Powodują, powodują działanie. Dziękuj, wybaczaj, kochaj, bądź jednością. No i ci wszyscy ludzie robią to, bo słyszą to od tak wielu ludzi, których uznają za przewodników. I tak niewielu tak naprawdę idzie w głąb siebie, odcina się od tego wszystkiego i sprawdza, czym ja naprawdę jestem.
Ta duchowość w pewnym sensie to jest również pułapka, to, to jest w pewnym sensie utknięcie tutaj. Wiecie, powiem wam, że to, co robili gnostycy, to, że szukali wszystkiego, co jest połączeniem z systemem. Szukali wszelkich wpływów systemowych w sobie. Wydaje mi się jedyną logiczną drogą do tego, żeby w jakiś sposób zobaczyć, może bardziej prawdziwie, że tak naprawdę nic oprócz nas nie ma. To zbiór istot, które emanują sobą, tworzą właśnie tą emanację własnej przestrzeni, gdzie każda ta przestrzeń jest jednostkowa i nawet jeżeli następuje interakcja między tymi dwoma przestrzeniami, to następuje ona tak kompatybilnie, że my jedni drugim pokazujemy ich lustro, tak na dobrą sprawę. Twój najgorszy wróg jest twoim najlepszym przyjacielem. Pokazuje ci twój cień. <laughs> To wydaje się być absolutną prawdą. Wiecie, co jest tutaj najbardziej istotne w tym naszym byciu? Dążenie do wolności. Do jak największej naszej wolności. A wolność to jedynie samopoznanie. Patrzcie, jeżeli czujemy się odrzuceni, to ci, którzy pokazują nam to, którzy nas odrzucają, pokazują nam, popatrz, dlaczego odrzucasz samego siebie. Ci, którzy pokazują nam brak miłości, jakieś zdrady, nie dają nam tego, czego byśmy pragnęli.
Mówią, popatrz, popatrz, czy akceptujesz siebie, czy, czy siebie kochasz, czy sam siebie jesteś w stanie pokochać. Widzicie, to tak jest jak z tym poczuciem swojej niskiej wartości. Mamy w środku pustkę. W tym miejscu, gdzie powinna była być nasza wartość, mamy w środku pustkę. I tak bardzo pragniemy tą pustkę zapewni-, zapełnić. I wpuszczamy w tą pustkę drugiego człowieka. I zamykamy go w sobie, jakby był naszą własnością. Zostań. Tylko ze mną zostań. Tu wypełniłeś tą pustkę, zostań. Ale to nie jest stan, który trwa wiecznie. I w pewnym momencie ten ktoś, kto wypełniał naszą pustkę, wyrywa się z nas, pozostawiając jeszcze większą pustkę. I ten ból, który po tym wyrwaniu się zostaje. Każdy nasz brak w sobie, każdą taką pustą przestrzeń możemy zapełnić jedynie sobą. Uznaniem tego w sobie. Nie ma innej drogi. <laughs> Nic nie jest w stanie nam zastąpić nas samych. Jesteśmy pełnią, kochani. Pełnią wszystkiego. Każdy brak w nas jest wytworzony sztucznie, poprzez oddzielenie. I tylko my możemy temu zaradzić. A to wiąże się z pokonywaniem lęku, strachu przed tym właśnie poznaniem, przed zrobieniem tego kroku poza przestrzeń programu, który nas ogranicza. Najpierw jednego, potem drugiego, potem kolejny. Ta odwaga nasza daje nam taką siłę do następnego kroku. Wielu z Was pewnie tego już doświadczyło, natomiast ci, którzy jeszcze tego nie robią, nie bójcie się. Za tym krokiem otwiera się przestrzeń, która Was zadziwi.
Nic złego się nie dzieje. Do tego nie można podchodzić serio. To wszystko jest iluzją. I w trakcie tego przekraczania siebie to się tak przepięknie ujawnia, że wszystko to, czego się baliśmy, to takie strachy na lachy. <laughs> Nic, jak się okazuje, nie było prawdziwe. Słuchajcie, dzisiaj tak trochę bardziej filozoficznie, tak bardziej o samopoznaniu, ale, ale to są również moje odpowiedzi na maile, które do mnie przyszły. I mam nadzieję, że, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. No dobrze, kochani, no to na dzisiaj byłoby na tyle. I do usłyszenia następnym razem.